Dzień dobry, witam pierwszego grudnia. Witam grudniowo, śnieżnie. Wow! Tylko poczekam, jak ten pan, co tym pługiem odśnieża, przejedzie. No pojechał. <laughs> Pojechał. I odśnieża. Kochani, zapraszam na poranne oddychanie. Zobaczcie, jak tu jest. Choineczka jest ubrana. Ubrana, rozświetlona. Tutaj budynek też jak najbardziej, jak mówiłam, widać, widać świąteczne. Dwa, trzy, trzy, czyli za piętnaście, za piętnaście siódma, szósta czterdzieści pięć. Wschód słońca i zachód to podam, bo nie zdążyłam sprawdzić. Ale tak się zaaferowałam, że śnieg pada. Posłuchajcie, tak się ucieszyłam. I taka mi się piosenka przypomniała. Śnieg pada, śnieg pada, cieszą się dzieci, tu płatek, tam płatek, dużo ich leci, tu płatek, tam płatek, dużo ich leci. Oj będziem, oj będziem lepić bałwana i rzucać śnieżkami, oj dana, dana, i rzucać śnieżkami, oj dana, dana. Kogucik maleńki za wariata, dziób podniósł do góry, skąd kasza taka? Dziób podniósł do góry, skąd kasza taka? Niedobra, niesmaczna ta kasza z góry, ja jadł jej nie będę, moje kury. Ja jadł jej nie będę i moje kury. Ha! <laughs> Patrzcie, i kto by pomyślał, nawet zwrotki pamiętam. Jak to pierwszego grudnia na wesoło, na wesoło, na ludowo, na ludowo, na tak po polsku, prawda? No to kochani, wdech, wydech. Czy to tak widać, jak ta kasza pada na mnie? Czy to tak widać? Super. Tam jest stacja benzynowa i widać mieszkańców, ale na, stac- na stację wchodzą w maseczkach.
Także cieszę się, że mogłam Was tak tutaj <laughs> przywitać śniegowo, grudniowo, zimowo. Witam Mariola, witam Barbara, witam Jadwiga, witam Gabriela. E, hallo Ben, bo się okazują, że, że okazuje się, że Niemcy też mnie oglądają. <laughs> Dobrze, no niech mnie oglądają. Hallo, guten Morgen Thomas, guten Morgen Angelika. <laughs> Hanna, Jana, Maria, Anna. Bardzo serdecznie pozdrawiam. I może powiem tak, no moi drodzy, czy już mogę składać życzenia wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia? Życzę Wam, aby ten czas adwentowy był piękny. Jest inny, prawda? Bo takiego nigdy nie było. Ale niech będzie piękny. Do potem. Bis bald, ja?